Okej, witajcie moi mini. Dziś trochę w takim e, innym nastroju, w takim bardzo stonowanym, bo właściwie od kilku dni em, żyjemy Oliwierkiem. Oliwierek to jest nasz nowy mały podopieczny, roczny chłopczyk z podkrakowskiej Bochni, który zachorował kilka miesięcy temu na padaczkę lekoodporną. Nawet jeszcze nie wiadomo do końca, jaki to jest typ padaczki. Ja nie chcę tu się medycznie wymądrzać, bo nie jestem lekarzem, ale wiem, że by można go było skutecznie leczyć i by to nasze dzieciątko, ten nasz nowy podopieczny nie cierpiał, a przy tym cała jego rodzina, która bardzo się denerwuje. Ja jestem w stanie się w to wczuć, bo w końcu mam dwójkę małych dzieci i jak rozmawiam z jego rodzicami, no to widzę, jakie to są emocje. I w każdym razie, żebyśmy mogli to dziecko dobrze zdiagnozować, potrzebne są niemałe środki. Dlatego fundacja podjęła to wyzwanie. Podpisaliśmy umowę, że Oliwier jest naszym podopiecznym i będziemy robić wszystko, żeby móc Oliwierka zdiagnozować, choćby miała to być diagnoza na drugim końcu świata. Pomagajcie Oliwierkowi, może tutaj gdzieś na dole zamieścimy numer konta i dopisek Oliwier dziesięć, bo taki kod podopiecznego zyskał nasz mały superbohater. Pomagajcie.